Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Od czego by tu zacząć? Nie ma Pauliny, ponieważ nocowała u koleżanki, dopiero y, wróci około trzynastej. Kazała mi się nie malować, ponieważ ma w planach nagranie jakiegoś challenge'u, mm, więc się nie pomalowałam. Ale musiałam rozpocząć tego vloga, ponieważ y, mam do Was ogromną prośbę. Za dziesięć dni Paulina będzie miała urodziny. Skończy piętnaście lat. Jest to taka okrągła y, rocznica, okrągłe urodziny. Więc chciałam y, jej sprawić jakąś wyjątkową niespodziankę. Wiadomo, że największe prezenty y, robimy, dajemy na osiemnaste urodziny, ale uważam, że piętnaste urodziny są też wyjątkowe. No i stąd moja prośba. Paulina Was prosiła we vlogmasach grudniowych, a ja Was proszę teraz, abyście pomogli mi, abyście mi coś zaproponowali. Co takiego fajnego, wyjątkowego mogłabym, e, moglibyśmy razem z mężem podarować Paulinie. Nie mam w ogóle żadnego pomysłu. Nie chcę, żeby to było ubranie, nie chcę, żeby to było coś e, takiego oczywistego. Książkę dostała od nas pod choinkę. Nie chcę, żeby to były pieniążki, więc proszę Was, pomóżcie mi, co mogę dać wyjątkowego, fajnego mojej córce. Liczę na Was. W przeważającej większości oglądają nas właśnie osoby w wieku Pauliny, albo trochę młodsze, albo trochę starsze. Więc mam nadzieję, że tych pomysłów będzie naprawdę bardzo dużo i mam nadzieję, że będę mogła coś wybrać. Właśnie dlatego, żeby Paulina się nie dowiedziała o tym, że poprosiłam Was o radę, ten filmik będę musiała zmontować ja. Poproszę ją tylko o to, aby nie czytała komentarzy pod tym filmem, żeby jej zrobić niespodziankę. Także kochani, liczę na Was, dajcie mi cudowne pomysły i żeby ich było dużo, żebym miała w czym wybierać.
E, moja mama się już z wami przywitała, a więc pora na mnie. Cześć kochani! E, ja wróciłam teraz z nocki. Co mogę powiedzieć? Przyszłam do Karoliny o godzinie około osiemnastej, bo jeszcze byłyśmy w Biedronce. I zasnęłam o godzinie szóstej trzydzieści, może trochę ponad. Ym, ogólnie nockę uważam za bardzo udaną. Było prześmiesznie, nakładałyśmy sobie maski, e, Boże maski, co ja gadam, maseczki na twarz. Ym, oglądałyśmy filmy, gadałyśmy, słuchałyśmy muzyki, no robiłyśmy to, co dziewczyny na nockach.
Myślę, że większość z Was wie, o czym mówię. Yy, pokażę Wam zaraz kilka snapów, żebyście mogli zobaczyć, przekonać się, yy, jakie miałyśmy humory, jak to wyglądało. Yy, I właśnie zobaczyć na własne oczy, a nie tylko wyobrażać sobie, czy myśleć, jak to było z tego, co ja teraz mówię, bo nie wszyscy potrafią sobie to teraz wyobrazić. Jestem strasznie zmęczona, no... O szóstej trzydzieści dopiero zasnęłam. Przepraszam za to, jak wyglądam, ale na to już nic nie poradzę. Tego snu już sobie teraz nie przywrócę. Zarwałyśmy nockę, ale muszę powiedzieć, że warto było. W planach miałyśmy jeszcze pójść pobiegać, ale z biegania nici, bo powiedziałam Karolinie, że muszę iść spać i wstać o dziesiątej, czyli miałyśmy cztery godziny spania, bo nagrywam filmiki, więc nie mogę być aż tak nieprzytomna, chociaż teraz muszę przyznać, że na chwilę położyłam się i myślałam, że zasnę, ale obudził mnie królik. Więc mogę nagrywać. Nagrywam, jestem. Dajcie mi chwilę odpoczynku. Zaraz wracam, muszę coś zjeść. Spotkałam z Karoliną, jesteśmy w Biedronce i wybieramy sobie jakieś słodycze na nockę. Zobaczymy, czy się sprawdzi terapia odżywczo-pielęgnacyjna i sprawdzimy, czy nasze twarze będą piękne i młode. A ostrość? I zobaczcie, co tutaj trzeba zrobić.
Muszę ci oddać moją kołdrę.
Dziękujemy za kołdrę. Ogarniamy maseczkę na twarz. Trzeba ją zrobić. Będzie takie, będzie taki problem jak z budyniem. Taki sam problem będzie. Czujemy się teraz jak prawdziwe dziewczyny.
No właśnie, kobiety się mówi.
O, kobiety, dobra, czujemy się jak prawdziwe kobiety.
No właśnie.
Ostatnie chwilę z maseczką, róbmy sobie selfie! Teraz pozbyć się tego czegoś z twarzy. A!
O Jezus.
Masakra, nie? O, mm. Jak to masakrycznie wygląda.
Jakby skóra odrywała.
No. O! Straszne. Dobra, odezwę się do was, jak to coś ściągnę już całe z twarzy. Mówiłam wam, że zaraz wracam, no i jestem. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego zawsze wychodzę y, z tego miejsca, jak nagrywam vloga, ponieważ, o właśnie, tutaj mam lusterko, mogę się tam patrzeć i ustawić sobie ostrość, żeby nie była aż taka zła. No, wyczaiłam to niedawno, ale zepsułam sobie teraz ostrość. Dobra, e, mogę mówić. Mm, z... Mamo! Patrzcie. Luka na mnie.
No patrzę, co robisz. No patrzę, co robisz.
Gadam sama, gadam sama do siebie.
No właśnie się zastanawiałam, co robisz.
Nagrywam vloga.
Nagrywaj.
Chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Dlaczego?
Bo ja już mówiłam.
Ale ja też mówiłam i teraz znowu mówię.
No to mów. Ja idę włosy umyć.
Okej, to idź myć włosy, a mnie zostaw samą w pokoju. Z nimi.
To pa.
Pa.
Ustawię znowu ostrość. A więc zjadłam teraz sobie zupkę, jestem najedzona, brzuszek pełny, zupka pyszna, jadłam barszczyk. Pomyłam naczynia, odkurzyłam, także coś zrobiłam w domu, nie jest tak, że przyszłam padnięta i nic nie zrobiłam, bo pomogłam rodzicom, takie jest dobre dziecko. No i teraz będziemy nagrywały z mamą filmik dla was, no bo teraz są ferie, mam czas, mogę nagrywać, mam chęć, jestem pełna energii. E, oczywiście jest po prostu tyle minut na snapie, że ja nie wiem, czy, wy, czy wam się to w ogóle chce oglądać, ale z nocek chyba jest najwięcej. A że teraz byłam na u Karoliny, to jest mnóstwo, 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 mnóstwo snapów. Także jak coś, to odsyłam was na snapa o Matko i Córko, na końcu są dwa o, jakby ktoś nie wiedział. Oczywiście wszystko piszę w opisie. A ja idę się robić na bóstwo.
To, co widzieliście do tej pory w tym vlogu, działo się wczoraj. Ale stwierdziłyśmy, że nie działo się zbyt dużo, <laughs> więc stwierdziłyśmy, że nagramy jakiś rąbek dnia dzisiejszego, czyli jutrzejszego, patrząc na wczoraj. I od kilku dni planujemy remont w mieszkaniu. Znaczy takie małe malowanie, tapetowanie, nic jakiegoś tam wielkiego. No i właśnie idziemy do sklepu z tapetami, żeby się zorientować, czy w ogóle coś jest, czy w ogóle jest coś, co nas zainteresuje. Tak?
Tak, potwierdzam.
<laughs> Tylko czemu aparat jest skierowany na ciebie, skoro ja mówię?
O tym samym teraz myślałam. W każdym razie chodźmy lepiej do sklepu.
Wchodzimy do sklepu, ale nie wiem, czy pozwolą nam kręcić w środku, czy nas jakaś pani nie okrzyczy. Dzień dobry.
Dobra.
Dobra, by trzeba było jakoś po kolei iść. Na pewno ty byś musiała coś mieć jasnego. No i my też właściwie. A tu nic nie ma.
Jestem sobie gwiazda.
O, Paulinie spodobała się taka tapeta. Tak jak papier ścierny, tylko z połyskiem.
O, to jest taka biała, ale ona tak ładnie nie wygląda.
Jak myślicie, czy taka tapeta w pokoju u Pauliny będzie ładnie wyglądać?
Nie.
I co? I nic nie kupiłam. Paulina spieszyła się na kółko teatralne, więc mnie w sklepie opuściła. I zostałam sama.
Niestety nic nie widziałam takiego, co by mnie mogło zainteresować. Więc teraz idę załamana do domu. A że Pauliny nie ma, bo jest na kółku teatralnym i ma zajęcia do godziny dziewiętnastej. A ten filmik musi wyjść właśnie dzisiaj, więc będę się musiała wziąć za montaż. Więc niestety jutro z Pauliną będziemy musiały wrócić do tego sklepu. No i będziemy musiały w końcu coś wybrać. Hmm, to będzie ciężki wybór. Zostałam zasypana różnymi wzorami. Jedne lepsze, drugie gorsze. Nie wiem, jak mnie było przed chwilą widać, ponieważ nie mam podglądu. E, więc może ciekawiej będzie, jak będę po prostu pokazywać to, co ja widzę. No i jutro będziemy musiały wrócić. Może jutro coś wybierzemy z Pauliną. Um, już jakąś koncepcję mamy, jakiś ogólny zarys, więc może jutro będzie nam łatwiej. A ja już się z wami żegnam, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.